Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku warsztatu Seby. Dzisiaj widzimy się w moim pierwotnym warsztacie, a wszystko to za sprawą tematu dzisiejszego filmu. A mianowicie będę tutaj instalował szafę serwerową, tudzież bardziej to będzie szafa informatyczna, bo na serwerową to jest troszeczkę za płytko. W każdym razie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, zaczynamy. Tak prezentuje się moja obecna sieć. W tej chwili już jest sześć kabelków tutaj podpiętych. Zaraz będą jeszcze przynajmniej dwa dociągnięte, to już będzie osiem. No i to już tak troszeczkę zaczyna się tutaj klumpować. W każdym razie pomysł jest taki, aby w tamto miejsce zamontować tę oto szafkę. Tak, szafa serwerowa o wielkości raz, dwa, trzy, cztery, pięć U. To powinno wystarczyć, gdyż planuję tutaj zainstalować na samej górze patch panel, w którym będą skomasowane kabelki i zająć się dystrybucją tutaj. Na razie wykorzystując istniejący switch, ale docelowo nabyć taki, który będzie można tutaj wkręcić, bądź podmienię ze switchem z drugiego pomieszczenia, ponieważ to jest moja druga szafa serwerowa. A teraz zobaczmy, czy ona będzie tam pasowała do góry, bo tu już widzimy, że trzeba będzie raz, dwa, maksymalnie cztery śrubki. Dla porównania tu pokazuję moją pierwszą główną szafę. Część tutaj rzeczy też będzie przeniesiona do tamtej szafy, ale wszystko po kolei. Dobra, zróbmy jeszcze tu dla pewności i tu dla pewności. Co w czterech miejscach będzie trzymać, to będzie. Do zamocowania szafy do ściany wybrałem takie oto kołki o średnicy dziesięć milimetrów. Mam nadzieję, że cztery takie wystarczą, żeby nie runęła. Dobra, mamy ogólnie cztery punkty. Teraz spróbujmy na szybko dopasować. Co, czternastka? Trzynastka. Teraz trzeba zakombinować.
A mianowicie tu i na początek tu. Dobra, wszystkie te śruby zostały przykręcone. Jak widzicie, masywnie się trzyma. Po zamknięciu będzie się to tak oto prezentować. Ale zanim to wszystko zakończymy, to czas teraz przez ten otwór przeprowadzić wszystkie przewody do patchcorda i zacząć je zarabiać. A to jest najprostszy tester kabli połączeniowych. Sprawdza, czy pary są w poprawnej kolejności zarobione. Tak, taki tester na Allegro widziałem już za około piętnaście dwadzieścia złotych. Także myślę, że do podstawowych naszych potrzeb wystarczy. Teraz niestety trzeba będzie chyba rozłączyć częściowo. Tak. Trytytki wielorazowego użytku. Przyciskamy i wyciągamy. O. I można taką trytytkę użyć ponownie. Taki patchcord przydaje się właśnie w przypadku szaf serwerowych, tudzież telekomunikacyjnych, gdyż można sobie wszystkie gniazdka i wszystkie końcówki wyprowadzić w taki oto sposób. Czyli na przykład jeżeli chcę, nie wiem, mam dwa switche, to w tym momencie dane gniazdko mogę łatwo przełączyć między jednym i drugim switchem. Ewentualnie jak mi się e, rozwali tutaj fragment, to zobaczcie, tutaj się odkręca i ten cały, cały element można wymienić. Tak to wygląda. Z tyłu oczywiście do każdego jest opisane, w jakiej kolejności mają być kabelki. Ja mam według standardu B. Także w tym oto standardzie będę to zarabiał, ale zanim to będę zarabiał, to muszę te kable tam przeciągnąć. W każdym razie Do zarabiania kabelków jeszcze się nie narobiłem fachowego czegoś, ale czasem z gniazdkami, takimi jak tu na przykład mam, był gratis dany taki wbijak. Taki wbijak ze ściąganiem izolacji dodatkowo też gdzieś tam nabyłem. I to działa na takiej zasadzie, że konkretny kabelek wkładamy tutaj. O. To działa w taki sposób, że konkretny numer kabelka odnajdujemy w naszym zestawie, wkładamy i wciskamy. I w tym momencie on już tu trzyma. Co to kuźwa spadło? Aha, dobra. No. Czekaj, mam tu jakiś kabel. Jo, mam. Mam niebieski. Uuu. No, mogę, nie, brązowy. Mogę wam pokazać na przykładzie. O. Pokażę wam to na przykładzie. Przykładowo tutaj jeden B numer osiem to jest brązowy, czyli wkładamy taki kabelek i dociskamy. Znaczy to są tak. O. Takim, ewentualnie takim. O. No i zobaczcie, to trzyma. Tak trzyma, że można prawie podnieść za to. Tak, o. Tak. Widzicie? Jest wciśnięte. O. Tak to trzyma. O. Trzeba naprawdę dużej siły, żeby to wyjąć. No i tak samo jak przed chwilą pokazałem, robimy z pozostałymi na podstawie tutaj schematu. Dobra, trzeba kable przeciągnąć. Tak jak widzicie, te kable już musiały zostać poopisywane, bo są dosyć długie. To jest na przykład Byron Wi-Fi. Już wiem, co to jest. Ale to też musi trafić, że tak powiem, tutaj. Czas nieco skrócić. To może najpierw zanim skrócimy, to odetniemy. O, ten kabel już może się przyda, może nie, nieważne. Tak. Takie ustrojstwo do ściągania. Jeszcze może. No. No zobaczcie, są cztery pary. Tak, o tych kablach cały czas mówimy. Trzeba je rozprostować.
Okay. I ten kabel wyjątkowo jest zarobiony jako A. Innymi słowy, numer jeden to będzie nasze wyjście. Jak my to mamy? A. A, to jest jedynka, czyli tak. Biało-niebieski, niebieski. Wiecie co, ja może wezmę ten, jest taki masywniejszy. Biało-niebieski, niebieski. Biało-niebieski, niebieski. Biało-zielony, zielony. Pach, pach. Tak, co mamy dalej? Biało-pomarańczowy, pomarańczowy. Tak, i co? Biało-brązowy i brązowy. Czyli tu i, i tu. Przekładamy, tak. No, żeby nie było. I powinien być pierwszy już zarobiony. A jak, czy będzie zarobiony, zobaczymy. Ustalmy sobie może kod, że czerwony patchcord, czyli taki króciutki kabelek, ten ma akurat dwadzieścia pięć centymetrów, będzie oznaczał strategiczne połączenie, wyjście na świat. Teraz włączamy to tu. Czy ja wiem, że to już jest zarobione dobrze z drugiej strony, więc tutaj będę sobie, że tak powiem, podpinał. I zobaczymy, czy w tym miejscu pojawi się sygnał. Widzicie? Pojawia się, czyli jest dobrze zarobione. Jeszcze możemy zweryfikować, sprawdzając, czy bezproblemowo widać na przykład monitoring. Sekundy lecą, znaczy monitoring jest. Tak. Teraz jeżeli bym wyjął ten kabelek, może Wam pokażę na tym przykładzie, tak. Idą sekundy piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Widzicie? Przestało odliczać, czyli rozłączone. Włączam. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, czyli mamy to. Wszystko jest ok.
Jako dwójka Byron Wi-Fi. Który to jest kabel? Teraz szukamy. Haha. To jest piwnica. Byron Wi-Fi. To jest to. Tak. Jeszcze sprawdźmy. Byron Wi-Fi. Tak, to jest to. Przykładamy sobie mniej więcej tej samej długości kabel. O. Upitalamy. Widzicie, to jest bardzo proste. Tak, te nadmiary kabli można odciąć. Jeżeli macie taki wbijak profesjonalny, to z tyłu ma takie nożyczki, które od razu odcina. Ja w tej chwili jeszcze tego nie posiadam. No, ale robię na podstawie tego, co posiadam. Tak prezentuje się szafa numer dwa na obecnym trybie. Po przełożeniu wszystkich kabelków tutaj z góry. Jak widzicie, patch panel w tej chwili jest zarobiony tylko z pięcioma tutaj gniazdkami. Ale to jest pierwszy etap, bo chciałem przełożyć to, co było. Jedna kamera, która znajduje się w tej chwili tam. Ona jest w tej chwili podłączona na krótko tutaj. Kabelek jest przeprowadzony i włączony bezpośrednio do switcha. Jak widzicie, on w tej chwili nie działa, ponieważ kamera jest wyłączona. Listwa jest taka klasyczna, powiedzmy tutaj pięciogniazdkowa z włącznikiem. Taka na tę chwilę tu mi wystarczy. Jak trzeba będzie coś zmienić, to się zmieni. Na razie po prostu to jest po przestawieniu. Wszystko tutaj działa, tak? Są w tej chwili, jak widzicie, dwa gniazdka zajęte. Jedno znajduje się tutaj, zasila D-Linka. Drugie gniazdko zasila kamerkę po tak zwanym P O E, tu jest przejściówka, tak? Power over Ethernet, tak? Czyli innymi słowy, sygnał z sieci łączy się z sygnałem, <laughs> ele-, znaczy sygnałem, no, z elektrycznością, tak? I wychodzi kabelkami, gdyż w standardzie sto megabitów e, tylko cztery przewody są używane, kolejne cztery są puste i właśnie to jest wykorzystywane do przewodzenia napięcia. Także po stronie tuż przed kamerą znajduje się takie drugie ustrojstwo, które z powrotem odzyskuje z jednego kabla e, sygnał internetowy oraz, znaczy internetowy sieci lokalnej oraz e, zasilanie. I to cała zabawa.
W najbliższym czasie planuję tutaj pod spód dać e, takiej switch e, przykręcany, ale to najpierw muszę w głównej e, skrzynce swojej e, nieco poprzestawiać, żeby go odzyskać. No myślę, że to będzie temat na kolejny warsztat. W każdym razie widzicie, tutaj można zamknąć. Tak, wyjąć kluczyk i przeciętna osoba tutaj dostępu nie ma. Co było też jednym z założeń. Po pierwsze, kable schowane, więc już tutaj, jak widzicie, się nie plączą z góry na dół. Z drugiej strony dostęp ograniczony tylko na kluczyk. Jak sami widzicie, tego typu rozwiązanie przydaje się w momencie, jeżeli macie przykładowo okablowany cały dom i te wszystkie kable schodzą w jeden, w jedno miejsce, gdzie macie switcha, do którego nie chcielibyście, żeby osoby postronne miały łatwy dostęp. Jeżeli posiadacie małą sieć, typu na przykład router z anteną Wi-Fi, do którego macie wpięty jeden, dwa komputery, bo kabelku ewentualnie wszystko używacie po Wi-Fi, to nie jest dla Was rozwiązanie. Ale jeżeli macie nieco większe sieci, nieco większą ilość urządzeń na kablach, to takie rozwiązanie jest już warte przemyślenia, czy Wam się będzie opłacać. Jeżeli miałbym rozwinąć którąś, któryś z wątków zawartych w dzisiejszym filmie nieco bardziej, zostawcie w komentarzu pod filmikiem. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie prenumerujecie, zapraszam serdecznie do prenumeraty, tudzież subskrypcji. Ja już będę się z Wami żegnał. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam. Cześć!